Cześć wszystkim i witam was na nowym kanale. A skoro jest to nowy kanał, to fajnie, jakbyście zostawili lajka, zasubskrybowali go oraz podbili ten film, bo naprawdę bardzo mi to pomoże. A dzięki temu będziecie mogli wygrać sto złotych do ładowania na moim serwerze craftcube kropka p l, więc naprawdę warto. No dobra, ale co dzisiaj zamierzam robić? Jak wiecie, na moim serwerze craftcube kropka p l jest taki tryb jak BEDWARS, który jest mega popularny. A ja dosłownie na losowym koncie, którego raczej nikt nie zna, zamierzam używać gamemode Creative. I szczerze jestem mega ciekawy reakcji graczy i administracji. Dobra, arena właśnie startuje, a ja, moi drodzy, muszę sprawdzić, czy ja w ogóle mam do tego permisję. Dobra, gamemode Creative, błagam, zadziałaj, błagam, błagam, działa. No i wszystko, widzowie. <laughs> W tym momencie mogę robić dosłownie wszystko, ponieważ mogę sobie wziąć najlepsze przedmioty, mogę sobie wziąć diamentowy miecz. Mogę sobie wziąć takie przedmioty jak na przykład elytrę, ponieważ te Bedwarsy, no jest to P V P jeden osiem, ale silnik jest, moi drodzy, na wersję wyższą. Przez to są tu właśnie takie przedmioty jak elytra, mace. A, mace akurat nie, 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 nie działa. No ale nie zmienia to faktu, że mogę wziąć sobie naprawdę O P przedmioty. Dobra, skopiuję sobie te żelazo, skopiuję sobie złoto. <laughs> Jak, jak ja mam założyć elytrę? Nie przemyślałem tego. Ej, dobra, działa! Nie wierzę! Ej, ta, ta elytra normalnie działa. Ty, ja, ja szczerze, jestem aż sam zdziwiony. Dobra, wezmę sobie jeszcze coś takiego jak totem, żeby w razie czego po prostu przetrwać. Dobra, weźmy sobie, moi drodzy, diamenty, cyk. Bardzo mi się one przydadzą, ponieważ zaraz sobie ulepszymy wszystko. I gdzie są emeraldy? Emeraldy są na środku. Dobra, biorę elytrę i zaczynam sobie lecieć na środek. Ej, dobra, reakcja graczy może być naprawdę mega mocna na to. Dobra, wróćmy na swoją wyspę. Let's go, okej. O Jezu, prawie jeszcze zginąłem. Włączmy ponownie gamemode Creative. Skopiujmy emeraldy, skopiujmy, moi drodzy, diamenty. Wyłączmy game moda. No i dobra, lecimy na fulla generalnie, taki jest plan. Szybkie kopanie, jakieś generatory, regeneracja, nagła śmierć, nie wiem, po... wszystko generalnie tutaj ulepszam. O Boże, oni to wszystko widzą. No może być prawie problem. O fuck! Dobra, jest problem! Dobra, on mi, on mi niszczy łóżko. Niszczy mi, zniszczył mi łóżko. Nie wierzę w to. Napisał lol. <laughs> Dobra, weźmy sobie tak, fireball, T N T, kill off. Ulepszymy sobie seta. No i generalnie chyba już mam wszystko, czego potrzebuję. Dobra, biorę elytrę i lecę do tego ziomeczka. Lecę do różowego. A, różowy chyba nie żyje. No to biedna, biedna sprawa. Biedny gracz. Dobra, idźmy do czerwonego. Uwaga, czerwony jest. Halo, witam pana czerwonego. O fuck! Dobra, on tu rzeczywiście jest. Dobra, rozwalam go, rozwalam go, rozwalam go. Stary, ja nie mogę zginąć. Daj mi, czekaj, łóżko, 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 łóżko. Zarobiście. Yy, kupmy refy, czekaj, czekaj. Stary, no poczekaj chwilę, nie, nie bij mnie, nie bij mnie. Dogadajmy się, super. Ej, dobra, no jak to wygląda? Ja na Bedwarsach używam normalnie elytry. Przecież to jest hit. Okej, jakiś ziomek wszedł na moją wyspę. Na szczęście totalnie mnie to nie martwi. No bo co mi to zmienia? On ma elytrę, skąd? <laughs> Dobra, ziomeczek to widzi. Dobra, zniszczmy żółtemu łóżko. Biały cheater. Skąd ty to masz? Niby co? O co wam chodzi? Normalnie kupiłem W sklepie. Nie, raczej mi nie uwierzą, <laughs> ale zobaczymy. Dobra, żółty nie ma łóżka, jeszcze tylko szary został. Gdzie jest szary? Dobra, szary jest tutaj, okej. Dobra, lecę tutaj do szarego. Dobra, o, szary nie ma łóżka, no tak. No to w takim razie wystarczy, że tylko każdego zabić. Ej, dobra, ziomek normalnie pisze, że ma nagrane, on mnie nagrywa. Ja, to nie tak jak myślisz, bratku. Dobra, weźmy sobie, skopiujmy firebole. I moi drodzy, jestem za tym, żeby po prostu ich totalnie wysadzić. Dobra, gdzie są ci niesamowici gracze? Bo ja... O, tu jest, tu jest na przykład, proszę bardzo. O, fuck. Dobra, dobrze, mamy elytrę. Dobra, chodź tutaj, chodź tutaj. Ej, czekaj, bo o, ja ginę. Ja ginę, ja ginę, ja ginę. Dobra, okej. O, fuck. Okej, dobra, co tu się dzieje? Ziomek oszalał! Dobra, ja, ja go też nawalam. <laughs> Nawalam go z fireballów, zabiję go z fireballami. Zabiłem go! No nie mogę. Dobra, tam jest mój ostatni przeciwnik. Też jestem za tym, żeby go trochę rozwalić. Okej, stary, stary, po prostu zakończmy twoje cierpienie, no. Ja mam totem, ty nie wiem, czy ty to widzisz, ale... No, raczej mnie nie zabijesz. Ej, dobra, jednak mnie zabijesz. Czekaj! Zginąłem. Jakim cudem ja zginąłem? What the shit, ha ha ha! Bro! Jak to się stało? Nie wierzę! Masakra. Dobra, zagrajmy następną arenę na dwójkach. Moi drodzy, generalnie tak informacyjnie, ten kanał jest dosłownie nowy, więc serio, zostawcie lajka, zasubskrybujcie go, podbijcie ten film, wyślijcie koledze czy coś, żeby, żeby ktoś to oglądał, bo będzie mi przykro, jak nikt nie będzie tego oglądał. No oczywiście wejdźcie na craftcube'a, będą tu się filmy pojawiać praktycznie co dwa dni, taki mam plan. I będą to raczej takie luźniejsze filmy, w takim bardziej starym stylu. Ale co ja wam będę gadał? Na początku może obudujmy nasze łóżko bedrockiem, po prostu, żeby ktoś nie mógł nam go zniszczyć. Czemu nie? Dobra, proszę cię bardzo, cyk, cyk, cyk. O! <laughs> Ziomek chyba ma mindfucka i o to chodzi. Dobra, patrzcie to! Typek totalnie nie ogarnia, o co biega. Stary, spokojnie, masz tutaj przedmioty. Napisał co na czacie. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Na pewno ci się to przyda, trzymaj. Okej, to dla ciebie. Zbieraj to. No, dalej. On nie ogarnia. Napisał wow. X D. <laughs> Dobra, ja pierdzielę, co, co tu, o co tu chodzi w ogóle? Dobra, arenę wygraną mamy na pewno, to jest bardzo ważne. Ale mi w tym momencie bardzo zależy na tym, żeby po prostu jak najszybciej zniszczyć każdemu łóżko. Ja najbardziej jak craftcube lubię firebole, no bo one działają w ten sposób, że po prostu latasz jak samolot. I to mi się bardzo podoba. Siemano, wariacie, co tam u ciebie? Chyba, chyba w tym momencie jest koniec twojej gierki. O kurde, sam się wysadził, no nieźle. Dobra, ulepszmy sobie to. Tu jest jeszcze następny niebieski. Myślę, że warto będzie go sobie zabić. Dobra, dawaj tym fireballem, cyk. O fuck! O, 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 o! What the... O, co to było w ogóle? Dobra, gdybym był mega dobry, to by, by było dobrze, ale nie jestem. W ogóle ostatnio ziomek na TikToka wrzucił taką akcję.
Chłopa, nie trafiłem!
Chciałem to powtórzyć, jednak trochę mi nie wyszło. Dobra, potrzebujemy znowu od groma itemów. Dobra, gdzie są ludzie, gdzie są ludzie? Od razu rozwalam każdego. Dobra, lecimy tu, cyk. Lecimy tu, cyk. Tych niebieskich by trzeba było rozwalić. O, o, o! No i niebieski leży. Nie leży! Nie leży, nie leży, nie leży. A, jednak leży. Jednak jeszcze nie. Uwaga. No, czekaj. Nie! O kurde, by mnie zrzucił prawie. Stary, to twój koniec, na razie. Czemu oni mają jeszcze łóżko w ogóle? Te łóżko trzeba im jak najszybciej rozwalić. Zniszczmy je fireballami. Dobra. Okej, jest pułapka. Nie podoba mi się to, bo w tym momencie nie mogę nic zrobić. Dobra, proszę, zabij go. Zabiłem, zabiłem, tylko łóżko chcę zniszczyć. Super, ja uciekam, mnie tu nie było. Nara, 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 nara. Dobra, zjedzmy tylko refa. Złote jabłko, let's go. No i bratku, nie wiem, czy wiesz, co się zaraz wydarzy. A, on uciekł. <laughs> No, zginął! Nie wiem, jakim cudem nawet. Dobra, pójdźmy do czerwonych. Czerwony chyba chce iść do mnie. Nie! O, tasiet! Dobra, chyba ja go zabiłem. Ta! Wygrałem tą wojnę na firebole. Dobra, szybko, cyk. I lecimy tu, uwaga, let's go. Dobra, zarąbiście. A, czerwony już całkowicie nie żyje. Zostali mi tylko żółci. Dobra, lecę do żółtych. Dawaj, dawaj, dawaj. Stary, nie wiem, co się stało z moim teammate'em. Jakim cudem umarł? Przecież my łóżka nawet nie możemy stracić. O co tu biega? Dobra, zniszczmy to fire... A, no tak. To nie jest, to nie jest, nie jest żółtych kuboid. A czy wyspa? Dobra, zabijmy ją. Natalka biedna umarła. No jest tak jest. Ulepszmy to na fulla. Dobra, z tego co widzę, oni mają zamurowane łóżko endstone'em. Na pewno mi się przyda diamentowy kilof do tego. No i chyba po, po prostu będę do nich szedł. Dobra, powinienem doskoczyć. Let's go. Zarąbiście. T N T na wejściu. Okej. Nie ma nikogo w bazie nawet. Nikogo nie ma w bazie, ty. Jakie lamusy. Dobra, niszczę łóżko i koniec. Patrzcie, ona ucieka. Dobra, trzeba ją dogonić. To jest, widzowie. To jest, widzowie, wyścig. Dobra. Łow, łowca. Zenciak łowca. Gin, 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 gin. Nie, nie, nie. Dobra, leży. Została mi ostatnia osoba. Gdzie jesteś? No właśnie. To jest dobre pytanie. Ej, nie mam totalnie pojęcia, gdzie jest ta osoba. Jednak mam pomysł, jak ją bardzo szybko znaleźć. Elytra. No i moi drodzy, zaczynamy szukać naszego przeciwnika. Zojka Fasolka. No muszę ją gdzieś znaleźć, na pewno gdzieś tutaj jest. Tu jest! Patrzcie to! Jak się schowała! Siema! Siemano! Ej, dobra, bo ja nie wiem, czy ja nie umrę. Dobra, ty, bo ja mogę umrzeć. Dobra, jednak nie umrę, bo jest słaba P P. Wygrałem, let's go! S. <laughs> No i git, tak się wygrywa arenę. Zagrajmy jeszcze jednego solo i tym razem mam ciekawy plan. W tym momencie zamierzam wcielić się dosłownie w jakiegoś bombardiera. O Boże, jak coś Red ma cheaty i to mocne. Ta, to ja jestem czerwonym. Dobra, kupuję typowo T N T. Nawet sobie je skopiuję. Jak coś Red nagrywam. <laughs> On nie wie, że jestem właścicielem tego serwera, ale to mi się bardzo, do, bardzo podoba. Dobra, weźmy jeszcze firebole. Je też sobie skopiujmy. No i zamierzam wysadzić każdego bazę. Dobra, tu jest mój pierwszy przeciwnik. On też buduje do mnie most. Nie musisz, stary, nie, nie ma problemu. Okej. <laughs> Na razie. <laughs> Dobra, zniszczmy to T N T, let's go. Wybuchło, zarąbiście. Niszczymy łóżko. Okej, bratku. Ej, ej, poczekaj, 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 poczekaj. Okej. Zginął fireballami. Ej, zniszczyli mi łóżko!
Dobra, tego się akurat nie spodziewałem, jeszcze prawie zginąłem. Dobra, lećmy tutaj. Kurde, gdzie są gracze? Dobra, cyk. Tu jest żółty. Myślę, że go będzie bardzo fajnie <laughs> zabić fireballem. <laughs> Żegnaj, bratku. Dobra, lecimy tu. Dobra, lecimy tutaj. O, czekaj. Nie, nie, nie. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Zginąłem. No dobra, taktyka na bombardiera nie wyszła mi, ale myślę, że czas sprowadzić duży chaos na serwer. Ponieważ tym razem zamierzam wcielić się w Boga. Dobra, pytanie, czy tylko to będzie działać. Nie działa. Dobra, w takim razie po prostu wezmę wędkę. Hej, hej, bratku, co tam u ciebie? Czekaj, czy ja go, czy ja go mogę wziąć tą wędkę? Powiedz, że mogę. Nie mogę, mogę, mogę tylko bić z tej wędki. Chodź, chodź tutaj. No chodź. No dalej, chodź, dawaj. No nie działa. A zobaczmy T N T, T N T też nie mogę stać, nic nie mogę robić. Dobra, wezmę sobie to. Ej, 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 co, co to ma być? Co, co, co ma być za niszczenie wszystkiego? Dobra, biorę te firebole i tymi fireballami zamierzam wszystkich rozwalić, po prostu. Koniec gry. Dobra, ty, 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 ty leżysz. Y, tutaj nie ma łóżka. Tutaj jest łóżko, zniszczmy je. Cyk. Siema! Siema! Na, na, nara? <laughs> To jest najszybsza, najszybciej wygrana arena w Polsce, widzowie. To jest mój plan. Dobra, super. <laughs> Dobra, kończymy tą arenę, kończymy tą arenę bardzo szybko. Słuchajcie, wy musicie niestety zginąć, bo ja po prostu... To jest speedrun, speedrun Bedwarsów, rozumiecie mnie? Ty, gdzie jest ten zielony? Jest normalnie ten zielony? A go nie widzę. No dobra, trudno. Zajmiemy się nim później. Teraz szybko niebiescy. Kto mi tu jeszcze został? Ej, mega dużo osób jeszcze tu zostało. Ej, dobra, w ogóle oni nawet nic nie piszą na czacie. Oni myślę, że po prostu nie wiedzą, o co chodzi. Cześć, czerwony. Yy... Pa, czerwony, nara. O! Tu się chowa! <laughs> To nie jest chowany Bedwars. No dobra, niech będzie, gramy w chowanego. Chowajcie się. <laughs> O, niestety Mikołajek tylko został. Dobra, żółty, masz dziesięć sekund na ukrycie się. Powodzenia. Dobra, odliczam. dziesięć, dziewięć. No dobra, dziesięć sekund się skończyło, a ziomek do mnie pisał, jak ty latasz, śmieciu. I po prostu postanowił za***ać się. No jest jak jest, widzowie, to się zdarza, niestety to się zdarza. Nic, wbijajcie na CraftCube'a, jeżeli chcecie wystąpić w jakichś moich następnych filmach, zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, podbijcie ten film i na zakończenie jedyna informacja to masz reporta. A i napiszcie w komentarzu pomysł na następne filmy.